Cześć, myślę, że nikt z nas nie chce umrzeć, czy to w dosłownym, czy w przenośnym sensie jako symbol utraty kogoś lub czegoś. Dlaczego? Bo wtedy tracimy pewną wartość, coś, co na przykład życie ma dla nas ogromną wartość i tracimy to, jeżeli tracimy jakąś rzecz, co posiadamy, czy osobę. Znowu tracimy, wydaje się nam to bez sensu, jakiś koniec, jakieś po prostu jakaś pustka. A Jezus mówi, żebyśmy spojrzeli dalej, że to tylko nasz sposób myślenia, nasze e, granice poznawcze nas prowadzą tylko do tego miejsca. I poprzez tą metaforę On chce nam powiedzieć, że jest jeszcze coś dalej, a tylko my widzimy w czymś, w, w tym zdarzeniu koniec. I pokazuje nam, że to nie jest koniec. I mi się wydaje, że no to jest przy, tutaj właśnie po raz pierwszy zobaczyłam w tym miejscu, akurat dzisiaj chciałam nagrywać ten tekst do Ewangelii, właśnie to drzewo, które było drzewem, umarło, ale ktoś, i wydawałoby się, że to jest koniec, ale ktoś zobaczył w nim życie, coś nowego, jakąś szansę do zobaczenia i stworzenia czegoś nowego i pięknego, jak tą rzeźbę. <laughs> Powiedz, podziel się, co ty myślisz. Cześć.